Wszystkie kobiety są potrzebne, a tak zwane szony pełnią bardzo ważną społeczną funkcję. I jeżeli ty chcesz mieć powodzenie wśród kobiet, powodzenie z kobietami, chcesz, żeby tobie wychodziło tak jak nigdy wcześniej, to proponuję pogodzić się z naturą kobiet i zaakceptować to, że kobiety są takie, jakie są. I to, że ty będziesz bardziej papieski od papieża i będziesz uprawiał bzykanie po watykańsku, czyli najpierw kazanie, potem bzykanie, to nie sprawi, że ty poznasz wartościową dziewczynę. Ponieważ to, gdzie ty, słuchaj, takie kity, to ty możesz pociskać, yy, nie wiem, pani w aptece, ale nie mi. Ja ci powiem, bo ja wiem, jak to wygląda w praktyce i znam was, i wiem, co mówicie. I szony są nam potrzebne. Te dziewczyny, które pełnią ważną społeczną, społeczną funkcję, są nam potrzebne. Są potrzebne mężczyznom. Słuchaj, pamiętam, kiedyś miałem taką sytuację, że rozstałem się z dziewczyną. Bardzo wtedy cierpiałem. Bardzo wtedy cierpiałem. Strasznie wtedy cierpiałem. Byłem zdruzgotany. Zdruzgotany. I poszedłem na dyskotekę i tam podniosła mnie na duchu dziewczyna w klubowej toalecie. I nie tylko podniosła ducha, ale podniosła też moje morale. Jak nowonarodzony. Jak nowonarodzony! Rozumiesz? Tchnęła we mnie życie. Wskrzesiła mnie. Wstałem jak feniks z popiołów. Było elegancko. Oczywiście dziwnym zbiegiem okoliczności tamta była się nagle odezwała. Powinieneś wiedzieć, że do ciebie wrócę. A nie, od razu walisz inną. Ja bardzo szanuję takie dziewczyny, bo one są uczciwe. Bo taka dziewczyna to od razu wiesz, o co chodzi. Ale najlepsze są takie świętojebliwe. Mm, penis? O, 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 zabierz to. A potem, a potem jak się nawali, to jest kurwa kaczuszka dostała, kaczuszka dostała szaleje. Jest na prawo i lewo. Niestety, no, kobieta jest istotą płciową. Kobieta ma swoje potrzeby. Kobieta ma bardzo bogaty świat mm, psychiczny. Ma bardzo e, bogatą e, część, e, taką bogaty świe- świat e, seksualny, erotyczny, bogaty sposób doświadczania rzeczywistości. I jeżeli ty będziesz szukał tylko i wyłącznie tak zwanej porządnej, to powiem ci jedno. Szukanie porządnej dziewczyny nie jest w żaden sposób usprawiedliwieniem tego, że ty będziesz słaby. Bo ona, to, że ona jest porządna, to jedno, ale dalej, e, czytaj, e, ty myślisz, że nie daje e, dupy za talerz zupy. Ale ty dalej będziesz musiał być mężczyzną w tym układzie. Dalej. Tu się tutaj nic nie zmienia. To nie jest tak, że ty weźmiesz porządną dziewczynę, będziesz mógł dalej być elegancko pipą i grać sobie, kurwa, w Pacmana, no i będzie pięknie. To tak nie działa. Nie rób tego. Każda kobieta chce być porządnie wytrzepana. Każda. Nie ma diamencików, kurwa, wiesz. Ja jestem wolna, nie mam dzieci, jestem super laską i miałam tylko trzech facetów i czekałam na ciebie, misiu. Czekałam na ciebie do trzydziestego piątego roku życia. Stary, jesteś fajną, gorącą laską, wyrosły ci cycki, masz fajny tyłek i kutasy ścielą ci się, kurwa, przed twoimi stopami od, od szesnastego roku życia. A ty, kurwa, nie, nie, czekam na, czekam na tego jedynego. <laughs> Przepraszam, muszę coś przerwać. Dobra, uspokoiłem się. Słuchaj, sam wiesz, do kogo szarpiesz, yy, kiedy nikt nie widzi. To nie są grzeczne dziewczynki. No chyba że oglądasz filmy dla dorosłych tylko po to, żeby zobaczyć, aż w końcu będzie ślub i ten koleś w końcu naprawi ten zlew. Chyba że naprawdę tak myślisz, że tak będzie. Dlatego zaakceptuj to, że jest, kobiety mają tą część. Taką, a nie inną. I lepszy szon jawny niż szon ukryty. A najlepsze jest to, kiedy co wychodzi z kobiet, kiedy się napiją albo są pod wpływem innych substancji. No, może być różnie, a często potrafi być bardzo ciekawy. Ja nie jestem fanem rozpijania kobiet. Ja wolę, żeby kobieta czuła się na tyle swobodnie ze mną, że przeżywała prawdziwą siebie całkowicie na trzeźwo. I założę się, że to jest ciekawe doświadczenie, więc to nie jest potrzebne. Ale chcę ci po prostu powiedzieć, że jeżeli ty, jeżeli ona wyczuje, i ty tutaj właśnie teraz podkładasz sobie, kurwa, mega nogę. Jeżeli ona wyczuje, że na tobie, że ty liczysz na to, że ona nie jest szonem, to co kobieta może zrobić, żeby pokazać, że nie jest szonem? A. Usmażyć naleśniki? B.
Chodzić w marynarce? C. Dać dupy twojemu najlepszemu przyjacielowi? D. Zrobić ci embargo na dupę, abyś skamlał o to, co inni mieli tak. Hmm, jaka jest prawidłowa odpowiedź? D. Tak, zdziwi, o, zaskoczony, ho, ho, ho. No słuchaj, niestety, to tak działa. Więc jeżeli ty szukasz porządnej dziewczyny, to powiem ci tak. To nie działa. Jeżeli myślisz, że znajdziesz sobie dziewicę i sobie ją wychowasz, to też nie działa. Ale widzisz, dlatego szony są potrzebne. Szony są nam potrzebne. Naprawdę. I nie zbawiaj szona. Szon zbawi się sam. Gwarantuję.